Przyszłość. A jeśli poczujemy brak sił lub motywacji, uklęknijmy przed Jezusem Eucharystycznym, aby nabrać mocy przed dalszą wędrówką. Nie klękajmy przed bożkami tego świata, które czasami potrafią skusić nawet duchownych, nawet biskupa. Nie klękajmy przed tymi bożkami, gdyż żaden z nich nie jest w stanie dać nam trwałego szczęścia. Wszystko jest natomiast możliwe i osiągalne dla tych, którzy wierzą w Boga. I nie potrzeba wcale świętego Grala, mitycznego kielicha, z którego miał pić Chrystus podczas ostatniej wieczerzy. Przemiana chleba w najświętsze ciało Chrystusa, przemiana wina w Jego najświętszą krew dokonuje się w każdej mszy świętej. Niech więc będzie w nas wola życia, życia z Chrystusem, życia ze sobą nawzajem. Wola podobna do tej, jaką widzieliśmy dzisiaj u dziewczynek sypiących płatki kwiatów, u ministrantów poruszających rytmicznie dzwoneczkami. Ścielmy drogę Panu Jezusowi, który już się zbliża. Ścielmy tę drogę kwiatami dobrych uczynków i wysławiajmy Go naszym głosem. Amen.